Witajcie kochani, ja chciałbym Was zaprosić na praktykę jogi. Dzisiaj za nami okiennik wielki, a ja poprowadzę dzisiaj łagodną praktykę na całe ciało. Zapraszam serdecznie. Usiądźcie sobie w siedzie skrzyżnym z wydłużonym kręgosłupem, broda lekko w kierunku mostka. Możesz przymknąć oczy na chwilkę, dłonie odłóż na kolanka i zamknij na chwilę oczy. Skup uważność na Twój oddech. Zobacz, jaki on jest w tej chwili, czy wolny, czy szybki. I zostań chwilkę. Oddychaj swobodnie przez nos do brzucha. Zauważ, jak z każdym wdechem Twój brzuch rozszerza się na boki, a z wydechem kurczy. Wdech rozszerza, a z wydechem kurczy. A jeśli przychodzą jakieś myśli, pozwól im swobodnie odejść. Nie analizuj ich i za każdym razem wracaj do obserwacji oddechu albo do doznań przychodzących od wewnątrz ciała. A teraz powolutku otwórz oczy i dłonie odłóż z boku Twego ciała. Zaczynamy sobie rozgrzeweczkę. Wdech, unieś ręce do góry, spójrz na dłonie. Z wydechem broda do mostka. I znowu wdech, unieś ręce w górę, wydłuż się, wyciągnij. Wydech, broda do mostka. I jeszcze raz wdech, wydech i kolejny wdech, wydech i jeszcze jeden wdech. Unieś ręce w górę, następnie przenieś je w przód. Zwiń piąstki, zatocz kółeczka Twoimi nadgarstkami. Każdy w swoim tempie, tak jak czujesz, tak jak lubisz. Teraz odkręć w drugą stronę, a następnie Twoje dłonie idą w górę i w dół paluszkami. Jeszcze chwilka. A następnie odkręć dłonie w kierunku nieba, wydłuż, wyciągnij i paluszki przyciągaj w kierunku głowy i w dół w kierunku maty. Jeszcze chwilka.
I uginamy łokcie i z wdechem otwieramy się w klatce. Z wydechem przedramiona do siebie, broda lekko w kierunku mostka. Wdech i wydech, przedramiona do siebie. I znowu wdech, otwieramy się w klatce. Z wydechem zaokrąglij delikatnie plecy. Wdech, wydech i kolejny raz. Wdech, wydech i ostatni raz. Wdech i z wydechem zostań tak jakby w kaktusie i zatocz kółeczka twoimi przedramionami. Najpierw w jedną stronę, a potem zmień kierunek w drugą. Cały czas ramiona są w płaszczyźnie poziomej, a nasze przedramiona zataczają kółeczka. Teraz rozluźnij, opuść w dół, pobujaj na boczki. A następnie idziemy dalej z wdechem, ręce w górę, z wydechem w dół. I jeszcze raz wdech góra i wydech, skręcamy się w lewo. Wydłuż się, wyciągnij i spójrz przez twój lewy bark. Wdech, wydech. I jeszcze raz wdech, wydłużenie, wydech, skręt. I kolejny wdech, wydech i ostatni raz wdech i wydech. Z wdechem ramiona idą w górę, wydłuż, wyciągnij, a następnie idziemy w drugą stronę. Wdech, wydłużenie, wydech, skręt. I jeszcze raz wdech, wydech i kolejny wdech i wydech. Z wdechem ręce w górę, wydłuż, wyciągnij, spójrz na nie, a z wydechem przenieś w dół. Wdech do góry ręce, a z wydechem twoja lewa dłoń na matę, prawą wydłuż, wyciągnij. Odkręć bark delikatnie w tył i spójrz albo na niebo, albo na twoją dłoń i zostań. Wdech i wydech do żeber. Jeszcze raz wdech, wydech i kolejny wdech. I z wydechem twoja dłoń, która jest w górze, idzie na matę, a drugą pociągnij w górę, odkręć delikatnie bark w tył. Wydłuż się, wyciągnij, spójrz w kierunku dłoni. Wdech do żeber, wydech i jeszcze jeden wdech. Wydech i ostatni wdech i z wydechem twoja dłoń, która w górze idzie w dół. Odłóż ją na matę, wydłuż kręgosłup, spójrz na dłonie, unieś w górę i z wydechem opuść w dół. I jeszcze jeden raz wdech, góra i wydech, dół. I jeszcze jeden raz wdech, góra i wydech, dłoń lewa na kolano prawe i odkręcamy się jeszcze raz w bok, spoglądamy w kierunku nieba, wydłużamy rękę, która jest w górze, wdech, wydech. I jeszcze jeden wdech, wydech i ostatni wdech i wydech. Z wdechem ramiona w bok, wydłuż, wyciągnij i druga strona. Wydłużamy dłoń, która idzie w górę, spoglądamy w kierunku nieba i zostajemy. Oddychamy do żeber. Wdech, wydech, jeszcze jeden wdech Wydech i ostatni. Wdech i wydech. Z wdechem ramiona w bok, wydłuż, wyciągnij i odłóż je na matę. Wdech do góry ręce. I z wydechem powolutku idziemy w przód. Odkładamy dłonie przed nasze ciało. Wdech, wydłużone plecy i z wydechem krok w przód. I mamy wdech i wydech. Idziemy coraz niżej. I jeszcze jeden raz wdech. I z wydechem powolutku zaczynamy opuszczać tułów w dół. Czoło na matę, wdech. Wydech, zostajemy. I jeszcze jeden wdech. Wydech i ostatni. Wdech i wydech. Z wdechem powolutku wracamy z powrotem dłońmi do naszych stóp. Unosimy ręce do góry z wdechem i z wydechem przenosimy w tył. Stopy teraz przenieś do przodu i rozluźnij twoje bioderka, twoje kolana. Pobujaj stopami na boczki. Następnie w górę, w dół, rozluźnij kolana, uda, łydki, a następnie zatocz kółeczka stopami. Teraz w drugą stronę.